Major. Jak ten but wygląda? I nie musisz wąchać mojej kamery. Ten but to jeszcze tak myślę do końca tygodnia zostanie. Na wszelki wypadek. Rana kończy się goić. Tak jak myślałem. Od dwóch do trzech tygodni takiego całkowitego gojenia. Major cały czas chodzi normalnie. Nie kuleje. Jeszcze trochę i znów będzie w pełni zdrowy. Tak naprawdę może niekoniecznie by trzeba było but zakładać, ale jednak wolę, jak już jest, to lepiej założyć niż potem żałować. Chociaż gdyby Major znowu jakoś dziwnie stanął łapą, to but chyba nie pomoże. No i uważać na rozbite szkło i inne ostre rzeczy. Oczywiście znowu coś było w krzakach, ja tego nie widziałem. No zdarzy się. Najważniejsze, że jednak Major cały czas chodzi na normalne spacery. Było tylko parę dni krótkich, wolnych spacerów. Teraz już normalnie wszystko.
A few moments later.
Przez tę rozciętą łapę odpuściliśmy parę szczytów. To znaczy ja odpuściłem, Major nawet nie wiedział, gdzie pójdziemy. Eh, jeszcze w październiku będzie wolne. Te dwa miejsca chciałbym jeszcze odwiedzić. Przynajmniej będzie bardziej jesiennie, więc to będzie trochę jesiennych nagrań z gór. A pociąg usłyszał, no dobrze, że pociąg jest daleko. No, więc łapa na ostatniej prostej, żeby się wygoić. Myślę, że od przyszłego tygodnia już koniec noszenia buta. Majorowi tak ten but nie przeszkadza. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia następnym razem. Na razie.